Cześć! Witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jest Q and A z Auritem. A i przy okazji będę sobie expił, żebyście widzieli. No i pierwszy miły komentarz. Napisał: więcej menel pod Nopolowem zarobi w godzinę niż ta postać jest warta, czyli moja. Ale głowa do góry, jeszcze z rok zbierania platologów innych perełek i może coś tam uciłasz. No tak, uciłam na pewno, bo zbieram. Już dużo uciłałem. A że postać tyle warta, to co, mam sobie od razu kupić jakoś za pięćset złotych? To tak jakbym grał w grę na kodach, to bez sensu. Ja sam chcę do tego dojść sobie wbić level, a nie tam lecieć tak jak wy, że sobie za pieniądze kupujecie. I potem co? Bez sensu to jest takie coś. Ja to muszę sam osiągnąć swoje cele w grze, a nie kupywać jakieś postacie. Takie wbiłem i takim gram. Proste. A ty sobie kupisz jakiś na pewno tysięczny level i o. Wielki koksik teraz. Od Meneli tu wzywa jeszcze. Do jakiej szkoły chodzisz i w której klasie jesteś? Czy planujesz pójść na studia? Jeśli tak, to jaki kierunek? Jakie masz hobby? Nie chodzę do szkoły, pracuję. Żebym miał teraz chodzić do szkoły, załamka. Kurde. Psychy nie mam się uczyć już. Wystarczy. Tyle lat nauki. Jakie hobby? O, hobby to dużo. Teraz jest ciepło, to bieganie, jazda rowerem. A ogólnie praca. <laughs> Nie żartuję. Nie praca. Zwiedzanie, moje hobby. Lubię zwiedzać, podróżować po świecie. O, na razie to po Polsce chcę całą Polskę zwiedzić. A potem to może sobie gdzieś pojadę indziej. Tylko jeszcze nie wiem, gdzie masz Niemiec. Nie wiem, zobaczę. Ile masz lat i skąd pochodzisz? Mam trzydzieści sześć lat. Pochodzę z Warmińsko-Mazurskiego. O, może tak. Lecisz ostro z tym filmem, Stejczem. Dobra solówek miałeś z dziesięcioma mobami, super. Dobre same solóweczki mam. A co robisz na drugim kanale? Na drugim kanale gram w inną grę. Tam trzeba mieć yy, dobry refleks, żeby to ogarnąć. I tam też mi ładnie idzie. Tylko tam już mam swój normalny głos. I to jest o takiej grze Brawl Stars. Łańcuch w rowerze się połamał, ty to jesteś agent. No połamał. Wszystko się w nim połamało, już jakiś marny. Co rok wymieniam łańcuch, niby Shimano H G, a ja jakieś badziewie się połamało. Nie wiem, muszę jakieś wzmocnione kupić, bo te z Allegro łańcuchy to ja nie wiem, jakieś słabe. Mistrzu, czy przerabiasz swój głos komputerowo w nagraniach? Tak, przerabiam swój głos komputerowo. Na specjalnym programie. W którym roku zacząłeś grać w Tibie i początki ostrym to gorzej? Nie, w którym roku?
No, teraz to mnie zaskoczył, ale tak coś kojarzę, że to była Tibia siedem sześć. No i na początku to expiłem sobie na ratach. Tak, to Tibia siedem sześć według mnie było. Dokładnie jeszcze tak, nie wiem, nie ogarniam tego, ale piszę, że Tibia siedem sześć w którym roku była? Gdzieś znalazłem dwa tysiące piąty, no to od dwa tysiące piątego myślę tak gram gdzieś, no. No i tak prawie rok w rok gram zawsze tam, wiadomo, z przerwami się gra, bo tam pograsz trochę na faku, znudzi się, nie grasz parę miesięcy, potem znowu, ale tak ogólnie to bardzo długo gram w Tibie. A taka najlepsza giereczka. Początki to były bardzo trudne, no ja z Warhammerem to chodziłem sobie w dwudziestym levelu na tym. Na platformy sprawdzę z hity, na Ork Fortecę na zerki, na trolle waliłem ostro. Początki to były ciężkie, bo się na rabitach ekspiło, to wiadomo, no. Ciężko było ten level wbić, ale wreszcie jakoś mi się udało, odkryłem, że to jednak na rabitach się nie wbija levela. O, i mi polecają lava lurkery. Lava lurker chyba mocne są, ale może na nie pójdę. Drugi kanał, co tam dobrego nagrywasz? Muminek pisze Brobdy. No, grze, Brawl Stars nagrywam, jak gram swój gameplay i tam już jest normalny głos. Tutaj jest głos Aurita po prostu. O, a jak chcę swojego ojca zrobić, muszę poświęcić tysiące godzin ciężkiej pracy. A nie, to ja dziękuję, to mi się nie chce. Ile masz lat, Aurit? trzydzieści sześć, też napisał dziesięć. Chyba ty. <laughs> No dobra. Było Q and A. Patrzcie, jak teraz ciskam hiciki ładnie. Zresztą cały czas widzicie. Jestem mega koksem. Kiedyś tak się na nich męczyłem, jeszcze przed tym jak miałem paki. A teraz na paku tak se powbijałem przez te miesiące, że teraz co to to już? Nie są przeciwnicy dla mnie, ale za to hajsiku tu nawpada. Nie muszę platelegów zbierać, tutaj lepiej się hajs. Ale wiadomo, z każdego huntu jakieś trofeum trzeba zabrać. Tu weźmiesz platelegi, tam weźmiesz coś, no i sprzedasz, zawsze coś będzie, a tak nic bym nie brał, to kurde. To bym był na minusie, na ex, na tym swoim hunciku. Tutaj też wszystko zbieram, później posprzedaję i towarku będzie. Tylko te potworki są cenniejsze, bo golda gubią takie trofea różne ciekawe. No dobra. Dziękuję, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Dziś trochę w innym stylu. Piszcie, czy było spoko, czy zamuła. Trzymajcie się, cześć!